Siemaneczko mordeczki, dawno mnie nie było, ale już jestem. Dzisiaj chciałbym pokazać wam, jak ja zrobiłem hydro dipping na butach, czyli transfer wodny metodą taką domową, czyli spraye za 10 zł. Stare buty, które kupiłem gdzieś tam właśnie pod ten cel na OLX za chyba 20 zł. Były to Air Force One. Zabezpieczyłem je, wyczyściłem najpierw, zabezpieczyłem susz, sole, środek i tak dalej. Tutaj jak widzicie po prostu psikam na taflę wody. Woda jest bez niczego, zwykła woda, zwykłe spraye. Chciałem po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Dużo osób pytało o to, jak to ostatnio na grupie, jak to robić, a że znalazłem ten filmik, który nagrywałem w zasadzie ten filmik około roku temu, to postanowiłem coś tam z tego po prostu poskładać i mówić, powiedzieć parę zdań ze swojej perspektywy, jak to zrobiłem. Na pewno załóżcie rękawiczki do tego, to już mogę wam od razu powiedzieć. Nie jestem też jakimś ekspertem w tym transferze wodnym, jednak no, chciałem wam tylko powiedzieć, jak ja to zrobiłem. Możecie sobie też sami spróbować, bo to nic takiego, parę spray, miska, trochę wody, czy tam jakiś pojemnik głębszy, żeby but wszedł. Po prostu zabezpieczcie buty, ubierzcie rękawiczki i włóżcie buta od góry do dołu i zaraz zobaczycie, jak ja to robię. Wkładam buta na wprost, od góry do dołu. Nie róbcie tak, jak profesjonaliści robią przy jakichś, nie wiem, kaskach, czy obudowach od telefonów, czy od laptopa. Oni to robią już na specjalnych środkach, na specjalnych foliach do transferu i muszą to robić w taki sposób, że najpierw wkładają jedną stronę, później drugą i to tak wygląda, a tutaj nie, tutaj od góry do dołu. Przed chwilą, jak widzieliście, zebrałem trochę farby starej, która została, żeby zrobić sobie nowe kolory, na nowo popsikać sprayem na drugiego buta. Tutaj troszkę inaczej psikam, raz jednym, raz drugim, ale wyjdzie mniej więcej to samo. Trwałe to nie jest, to są zwykłe spraye, są spraye za 10 zł. Wydaje mi się, że akrylem nie idzie tego zrobić, chociaż nie próbowałem, bo akryl nie zrobi takiej powłoki jak te spraye takie typowo lakiernicze.
Ale te buty już leżą u mnie po prostu w piwnicy około roku i no na razie to się wszystko trzyma, ale no nie chodzę w nich, tak? Także to jest druga sprawa, że po prostu jakby były chodzone, jakbym w nich chodził, to pewnie wszystko by popękało. Tutaj zobaczyłem, że na którymś bucie nie mam jeszcze, parę miejsc jest wolnych, białych i postanowiłem tak troszeczkę dorobić po prostu, żeby to jakoś wyglądało całościowo. Na końcu zobaczycie, jak to wygląda, na końcu tam jest parę zdjęć. Chciałbym zaprosić Was na kolejne filmiki, które będą. Nie będę robił jak filmik, jak zrobiłem ze swojej perspektywy, jak z mojej perspektywy wyglądało zrobienie 1000 sztuk koszulek w kolaboracji z ombre.pl, ale to już następny filmik będzie. Tutaj taki szybki, tutaj jak widzicie trochę poprawiam. No i cóż, dzięki za oglądanie. Zapraszam na grupę Street CustomPL, na mojego Instagrama Unmatters i cóż, heja! Zobaczcie, jak to wygląda.
Break down. Until you break down. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes.